Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w ostatnim już dniu żywego słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Dzisiaj czytamy i rozważamy rozdział 28. Po upływie szabatu o świcie pierwszego dnia tygodnia przyszła Maria Magdalena i druga Maria obejrzeć grób. A oto nastąpiło wielkie trzęsienie ziemi, albowiem anioł pański zstąpił z nieba, podszedł, odsunął kamień i usiadł na nim. Postać jego jaśniała jak błyskawica, a szaty jego były białe jak śnieg. Ze strachu przed nim zadrżeli strażnicy i stali się jakby martwi. Anioł zaś przemówił do niewiast: Wy się nie bójcie, gdyż wiem, że szukacie Jezusa ukrzyżowanego. Nie ma go tu, bo zmartwychwstał, jak zapowiedział. Przyjdźcie, zobaczcie miejsce, gdzie leżał. A idźcie szybko i powiedzcie jego uczniom: Powstał z martwych i oto udaje się przed wami do Galilei, tam go ujrzycie. Oto co wam powiedziałem. Pospiesznie więc oddaliły się od grobu z bojaźnią i wielką radością i pobiegły oznajmić to jego uczniom. A oto Jezus stanął przed nimi, mówiąc: Witajcie. One podeszły do niego, objęły go za nogi i oddały mu pokłon, a Jezus rzekł do nich: Nie bójcie się. Idźcie i oznajmijcie moim braciom, niech udadzą się do Galilei, tam mnie zobaczą. Gdy one były w drodze, niektórzy ze straży przyszli do miasta i powiadomili arcykapłanów o wszystkim, co zaszło. Ci zebrali się ze starszymi, a po naradzie dali żołnierzom sporo pieniędzy i rzekli: Rozpowiadajcie tak, jego uczniowie przyszli w nocy i wykradli go, gdyśmy spali. A gdyby to doszło do uszu namiestnika, my z nim pomówimy i wybawimy was z kłopotu. Ci więc wzięli pieniądze i uczynili, jak im pouczono. I tak rozniosła się ta pogłoska między Żydami i trwa aż do dnia dzisiejszego. 11 zaś uczniów udało się do Galilei na górę, tam gdzie Jezus im polecił. A gdy go ujrzeli, oddali mu pokłon. Niektórzy jednak wątpili. Wtedy Jezus podszedł do nich i przemówił tymi słowami: Dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem, a oto ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Oto słowo Pańskie. Panie Jezu Chryste, dziękujemy Ci za to, że zapewniasz nas, że mimo iż czasem wydaje nam się inaczej, jesteś z nami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. Obyśmy nigdy o tym nie zapomnieli. Amen. Pięknie, doszliśmy do tej <laughs> długiej, dość długiej wędrówki. 20 dni, ale rozciągnęło się to na ponad miesiąc, jak nie więcej. Natomiast doszliśmy oczywiście do ostatniego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza, Zmartwychwstanie Jezusa Chrystusa.
Oczywiście można by tu mówić wiele. Każdy z nas skupia się na czymś innym, natomiast ten pusty grób. Ten pusty grób pokazuje zwycięstwo Jezusa Chrystusa. Zwycięstwo całkowite, bo zwycięstwo nad śmiercią, czyli ostatecznie nad mocą, nad którą nie ma człowiek władzy. Człowiek może naprawdę uzyskać władzę nad wieloma rzeczami na tym świecie i oczywiście żyjemy w czasach rozwoju techniki, nauki, medycyny i tak dalej. Rzeczywiście wydaje nam się czasem, albo wydaje się tym możnym tego świata, miliarderom i liderom największych krajów na świecie, że oni mogą się bawić wszystkim, mogą robić co tylko chcą. I rzeczywiście z jakiegoś powodu Pan Bóg daje im swobodę działania. To jest właśnie wolna wola, że oni czasem myślą, że mogą Pana Boga złapać za nogi, że mogą osiągnąć wszystko, natomiast ta jedna sprawiedliwość na świecie, która dotyka nas wszystkich, to jest właśnie śmierć. I Jezus jest pierwszym spośród umarłych, który wstaje z grobu, wychodzi z grobu, nie czyjąś mocą, ale swoją własną boską mocą. I na niewiele się przydali przy grobie Jezusa ci strażnicy, ani nawet najdalej posunięta czujność. Chrystus, nawet złożony do grobu, okazał się Panem sił przyrody, Panem całego stworzenia. Powstaje wielkie trzęsienie ziemi i nawet anioł Pana Boga, anioł pański, przyodziany w szaty białe jak śnieg, odsuwa kamień od wejścia i nikt nie może mu przeszkodzić. Ci, którzy to widzieli, mogą tylko stać z otwartą buzią i patrzeć na to wszystko, jeszcze pewnie trzęsąc się ze strachu, ponieważ to właśnie się dzieje, kiedy wiemy, że coś jest poza naszą kontrolą. I oczywiście możni tego świata, ludzie wpływowi, ludzie bogaci nie lubią niepewności, nie lubią trząść się przed nikim, lubią mieć tyle pieniędzy i taką pozycję i takie znajomości, żeby no właśnie nawet im się wydawało, że mogą popełniać czasem zbrodnie, mogą oszukiwać, mogą kraść i nikt ich nie przywoła do odpowiedzialności. Oczywiście widzimy to. Widzimy to w każdej grupie społecznej, gdzieś tam kombinatorstwo takie, natomiast Jezus pokazuje, że On i tak przyjdzie upomnieć się o to, co Jego. Wszystko to miało miejsce po upływie szabatu, czyli w niedzielę, i tutaj sygnał dla katolików, tych, którzy nie wiedzą, dlaczego niedziela jest dniem pańskim, no ponieważ właśnie od tego momentu przez całe dzieje apostolskie będzie wczesnochrześcijańska grupa pokazywać przejście od szabatu, czyli tej soboty, która była dla Żydów tak ważna, przejście do niedzieli. Przechodzimy na niedzielę. Zmartwychwstanie Pana dokonuje się w niedzielę. Łamanie chleba właśnie dokona się w niedzielę, czyli tutaj najważniejsze Wydarzenie w historii świata, przejście właśnie do życia, od śmierci do życia, przez życie, śmierć i życie, dokonuje się w niedzielę. O świcie pierwszego dnia tygodnia, czyli niedzielę, gdy Maria Magdalena i druga Maria przyszły odwiedzić grób Jezusa. Anioł przemawia do niewiast nie tylko dlatego, żeby je podnieść na duchu, lecz także po to, aby przekonać niewiasty, że nie mają do czynienia z żadną zjawą, tylko z autentyczną, żywą osobą. Nazwanie Jezusa ukrzyżowanym w tym miejscu miało na celu zaakcentowanie myśli, że zmartwychwstały nie jest kimś innym, tylko właśnie ukrzyżowanym Jezusem Chrystusem. I to jest bardzo ważne, że anioł powiedział właśnie o ukrzyżowanym Jezusie, żeby nikt nie miał wątpliwości, że jest jakiś inny Jeszua. Ale chodzi o tego, którego właśnie 2 dni temu oglądały na krzyżu. To On zmartwychwstał. I tutaj cała manipulacja Żydów, cała manipulacja uczonych w piśmie, manipulacja żołnierzy i te ich kłamstwa, wiecie, prawda zawsze się obroni. Prawda się obroni też w naszych czasach. Kiedy ludzie, którzy odwrócili się od prawdy, skosztują życia bez Boga, bez prawdy, bez jasnego kierunku, niestety poranieni, niektórzy z nich poranieni zupełnie niepotrzebnie, może wrócą do Pana Boga. O to się oczywiście modlimy, bo zawsze modlimy się o nawrócenie już nie grzeszników, wszyscy jesteśmy grzesznicy, ale modlimy się o nawrócenie tych, którzy się zagubili, którzy poszli za kłamstwami tego świata, którzy poszli za tymi, którzy manipulują ich nie z miłości, ale manipulują ich dla zysku, manipulują ich dla utrzymania swoich właśnie, swojej przewagi, swojej pozycji społecznej, albo próbują się dostać gdzieś właśnie na jakieś stołki. Te niewiasty już nigdy nie będą miały żadnej wątpliwości. Były tam, gdzie złożono udręczone ciało Jezusa i były tam, gdzie Jezus zmartwychwstał. Rzuciły mu się do stóp, czyli ukazanie właśnie tego, że rozpoznają Jego bóstwo. Jezus, no właśnie, wysyła je jako te pierwsze misjonarki. Mówi im najpierw nie bójcie się, bo Jezus zawsze dbał o to, żeby kobiety wokół Niego się nie bały. One były uciemiężone w narodzie izraelskim często, natomiast nie Jego matka. Jego matka cieszyła się przywilejem tego, że miała najlepszego męża i najlepszego syna i ona nigdy nie musiała się bać, przynajmniej ze strony właśnie tych bliskich osób. Natomiast później następuje to ukazanie się uczniom i zauważcie, co Jezus im powiedział. Dana jest mi wszelka władza w niebie i na ziemi. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego i uczcie je zachowywać wszystko, co wam przykazałem.
Wszystko, co wam przekazałem. Dlatego jest tak ważne, tak ważne, żebyśmy przyjęli całą doktrynę katolicką. Katechizm to jest jedna noga, tradycja to jest druga noga. Jeżeli mamy te dwie, stoimy stabilnie w tym XXI wieku. Jeżeli ich nie mamy, jeżeli zaczynamy dopuszczać do siebie praktyki, które nie są zgodne właśnie z naszą wiarą, czyli z tym, co powiedział Jezus, otwieramy drzwi diabłu. On wchodzi wtedy i sieje spustoszenie. Możemy zewnętrznie być najbardziej praktykujący, ale jeżeli mentalnie czy w prywatnych rozmowach pozwalamy sobie na to, żeby akceptować coś, co jest złem według Kościoła, coś, co jest grzechem, no to rzeczywiście osłabiamy to Królestwo Boże w nas, osłabiamy nasze własne rodziny, osłabiamy samych siebie, no i skazujemy właśnie na naszą własną grzeszność, skazujemy na naszą własną naturę zniszczoną. Jezus powiedział te słowa wtedy, kiedy właśnie wspomina ewangelista, że niektórzy wątpili. I wtedy Jezus powiedział: dana mi jest wszelka władza w niebie i na ziemi. My wierzymy w Boga, który jest wszechmogący. Wszechmogący, no myślę, że różni się od wszystkich innych, którzy uważają siebie za wszechmogących, właśnie tym, że pokonał śmierć. Ja jestem z wami przez wszystkie dni, aż do skończenia świata. No nie da się przewartościować tych słów. Chrystus polecił apostołom, aby poszli i głosili Ewangelię. Miało to być szukanie ludzi podobne do Chrystusowego, zaproszenie na gody lub do poszukiwań zaginionej owieczki. Innymi słowy, nie mieli apostołowie oczekiwać, że ktoś przyjdzie do nich, zapuka im do drzwi, aby posłuchać dobrej nowiny. Mieli iść sami. Ten nakaz misyjny nakłada na apostołów dwa wielkie obowiązki. Mają nauczać ludzi i udzielać im chrztu. Jedno i drugie ma się dokonywać w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Tak więc wszystkie trzy osoby boskie, cała Trójca Święta są czynne w dziele zbawienia człowieka. Oczywiście ktoś może zapytać, no to a co z innymi sakramentami? One były oczywiście ustanawiane przecież po drodze. Wiemy doskonale, że to łamanie chleba to będzie Eucharystia. Wiemy doskonale, że kiedy ludzie podchodzili do Jezusa i wyznawali Mu swoje grzechy, kiedy mówił idź i nie grzesz więcej, to była spowiedź święta. Wiemy oczywiście, później się dowiemy z listów apostołów, dowiemy się o tym, że Kościół kazał iść i namaścić, wysłać prezbiterów, czyli kapłanów, żeby namaścić ludzi, namaszczenie chorych. I musiał to być prezbiter, który potrafi, ma moc odpuszczania grzechów. Widzimy sakrament bierzmowania, który dochodzą do tego apostołowie powoli, kiedy uczą się tego wszystkiego, co Pan Jezus ich nauczał, kiedy uświadamiają sobie, wprowadzają to w czyn. Zobaczymy, że będzie nakładanie rąk, że będzie prośba o Ducha Świętego, że będzie to odrębny sakrament niż chrzest, będzie to sakrament umacniający, czyli bierzmowanie. No, wejdziemy oczywiście, Jezus, kiedy mówił o małżeństwie, mówił, że jedno małżeństwo na całe życie będzie sakrament małżeństwa. Także wszystko tu jest zawarte na zawsze i wyrażone w magisterium Kościoła. Kościół naucza. Kościół ma prawo nauczać, ma autorytet. Jedyny Kościół, jaki ma prawo nauczać, to jest Kościół katolicki, który otrzymał właśnie to nakaz misyjny od samego Chrystusa. Wszyscy inni, wszystkie inne wspólnoty same sobie nadały jakiś nakaz, który nie pochodzi od Boga, ponieważ Bóg nie zaprasza nikogo innego do tego, żeby szedł na cały świat i głosił Ewangelię. Zaprosił tych 12 naszych apostołów, w tym pierwszego apostoła, czyli Piotra. Oczywiście to wszystko będzie się ujawniać w dziejach apostolskich. Zachęcam Was do przeczytania. Życzę wszystkiego dobrego, abyście te sprawy omodlili, przesłuchali, podali dalej, jeżeli uważacie je za wartościowe. Była to bardzo interesująca przygoda. Szczęść Boże.